Ja mam tylko jeden obowiązek: powiedzieć wam dzisiaj, co czuje naród polski.
Nowy Świat, 24 stycznia 1945 roku. Na co czekamy? W chwili, kiedy to piszę, nie jest jeszcze znane stanowisko rządu polskiego wobec ultimatum Sowietów, uznania przez rząd polski rozbioru Rzeczypospolitej i linii Ribbentropa. Być może, że kiedy artykuł ten ukaże się w druku, odpowiedź będzie już udzielona. Nie odbierze to mocy żadnemu z argumentów. Jeśli odpowiedź będzie, jaką być powinna, jaką być musi, wówczas potwierdzi prawdę tych słów. Gdyby była taką, jaką być nie może, jaką nie będzie, wówczas potwierdzi je podwójnie.
Jedyna odpowiedź, jaką rząd polski dać może na bezczelne ultimatum sowieckie, jest słowo nie. Nie tylko żaden rząd polski nie przyjmie za podstawę stosunków między Polską i Rosją rozbioru Polski, ale żaden rząd polski nie przyjmie w ogóle dyskusji o zmianie linii granicznej ustalonej w traktacie ryskim. Nie ma więc na co czekać. Trzeba tę odpowiedź dać jak najwcześniej i jak najwyraźniej. Każda przemijająca godzina milczenia stwarza w społeczeństwie angielskim i amerykańskim przekonanie, że jednak rząd polski może wyrazić zgodę na ultimatum moskiewskie. Przekonanie to jest błędne. Rząd nie ma prawa takiej zgody udzielić. Ale przekonanie to jest szkodliwe, bowiem niezorientowana w sprawach europejskich opinia anglosaska nabiera zwolna pewności, że ultimatum sowieckie jest słuszne, że linia Ribbentropa jest usprawiedliwiona. Dlatego każda godzina i każda minuta milczącej zwłoki jest grzechem. Są w Stanach Zjednoczonych uczciwi publicyści, którzy rozumieją istotny stan sprawy. Niestety są w mniejszości. Artykuły republikańskiej New York Herald Tribune i pro-rooseveltowskiej New York Post z 19 bieżącego miesiąca są po prostu potworne w swej ignorancji. Wskazuje to, że nie można zwłóczyć, czekać, dyplomatyzować. Trzeba powiedzieć społeczeństwom anglosaskim prawdę. Naród polski nie uzna rozbiorów i będzie walczył o wolność i całość państwa polskiego. Będzie walczył każdą bronią, choćby miał walczyć samotnie i przez lata. Uczciwi publicyści amerykańscy widzą rzeczy jasno. Najlepiej sformułował to George Sokolski w republikańskim Sun z 19 bieżącego miesiąca. Pisze on. Żaden z rządów na wygnaniu nie ma pełnomocnictw do frymarczenia, to compromise, istnieniem narodu, który reprezentuje. Żaden z nich nie ma prawa ustępowania za swym podpisem terytoriów ani aliantowi, ani nieprzyjacielowi. Jak długo rządy są wierne swej roli powierniczej, to their trusteeship, mogą mieć nadzieję, że ich narody zatwierdzą to, co one uczynią. Jeśli przecież zdradzają one swoje narody, ludy ich krajów uciekną się do rewolucji i do wojny domowej. Tak jest. Rząd polski na wygnaniu jest pełnomocnikiem uwięzionego narodu. Jest konstytucyjnym, legalnym, jedynym pełnomocnikiem tego więźnia, jakim jest dzisiaj naród polski. Ale żaden pełnomocnik, żaden adwokat, choćby posiadający najdalej idące plenipotencje, nie może podpisywać w imieniu tego, kogo reprezentuje, zgody na śmierć tego, kogo reprezentuje. Rząd polski jest pełnomocnikiem narodu polskiego po to, aby interesów tego narodu bronić, nie po to, aby w imieniu tego narodu kapitulować.
Pełnomocnictw kapitulacji rząd polski nie posiada. Nie posiada ich formalnie, nie posiada ich politycznie, nie posiada ich historycznie. Nie posiada takich pełnomocnictw formalnie. Niedawno pupil ministra Stańczyka, osławiony już poputczyk sowiecki Abraham Pędzik, napisał paszkwil na polską faszystowską konstytucję i na polski faszystowski rząd. Otóż ta faszystowska konstytucja Rzeczpospolitej, której pan Pędzik tak urąga, skrępowała dyktatorską władzę w Polsce bardziej niż wiele demokratycznych konstytucji. Bez uchwały izb ustawodawczych nie wolno według Konstytucji Kwietniowej rządowi zbyć majątku państwowego oszacowanego już na sumę tak znikomą jak 20 tysięcy dolarów. Artykuł 51. Ustrój Polski nie jest więc dyktaturą, w której można połową państwa swobodnie frymarczyć. Artykuł 52 Konstytucji powiada, że nawet zwykłe, normalne umowy z innymi państwami, cytuję, handlowe, celne, obciążające stale skarb państwa, zawierające zobowiązania albo powodujące zmiany granic państwa, wymagają przed ratyfikacją zgody izb ustawodawczych wyrażonej w ustawie. Koniec cytatu. Nie. Polska nie jest dyktaturą. Mikołajczyk nie jest dyktatorem. Bogu dzięki, to tylko Abraham Pędzik jest kłamcą. Za co zresztą mu minister Stańczyk telegraficznie nakazuje wypłacać subsydia. Rząd polski nie ma więc formalnie żadnych możliwości dyskusji nad rewizją postanowień traktatu ryskiego. Nie ma ich także politycznie. Cały naród odrzuca jakiekolwiek ustępstwa w sprawie granic wschodnich. Agencje prasowe i propagandowe rządu pana Mikołajczyka w Stanach Zjednoczonych usiłują systematycznie wmawiać w społeczeństwo amerykańskie, że rząd polski w Londynie opiera się nie na całym narodzie polskim, tylko na chłopach i robotnikach. Dlatego też ograniczamy się tutaj do przypomnienia panu premierowi uchwały partii, z którymi wiąże on swoje polityczne istnienie: Stronnictwa Ludowego i Polskiej Partii Socjalistycznej, uchwały powziętej w Warszawie w końcu października 1943 roku i przesłanej rządowi polskiemu do Londynu. Uchwała ta mówi wyraźnie i dosłownie, cytuję: w wystąpieniach rządu w stosunku do Sowietów wyczuwamy zbytnią miękkość i ostrożność. Koniec cytatu. Premier Mikołajczyk zna tę uchwałę. Nie wątpimy, że nie będzie jej autentyczności kwestionował. Sądzimy, że się do niej zastosuje. Dziś, zaraz, natychmiast.
Ale ponad formalnymi i politycznymi uprawnieniami rządu stoi historia. Władysław Raczkiewicz nie ma prawa przekreślać tego, co uczynił Władysław Jagiełło. Lwów związała z koroną polską królowa Jadwiga. Wilno związał z państwem polskim Jagiełło. Naród polski nikomu i nigdy nie wystawi pełnomocnictw, które by pozwalały tym dziedzictwem wieków frymarczyć. Józef Piłsudski dlatego śpi w glorii na Wawelu, że dźwignął na swoich barkach testament wielkości narodu. Dźwignął go i przemienił w rzeczywistość. Ktokolwiek bierze na siebie odpowiedzialność za losy państwa, bierze zarazem na barki ten ciężar. Jeśli go dźwignąć nie zdoła, jeśli historii się sprzeniewierzy, czeka go hańba wieczysta i wieczne narodu przekleństwo. Prezydent Rzeczypospolitej, obejmując urząd, przysięga. Cytuję. Świadom odpowiedzialności wobec Boga i historii za losy państwa, przysięgam Panu Bogu Wszechmogącemu w Trójcy Świętej Jedynemu na urzędzie prezydenta Rzeczypospolitej praw zwierzchnich państwa bronić. Koniec cytatu. Ta przysięga musi być dotrzymana. Nowy Świat, 29 września, 1 do 4 października 1945 roku. Niewolnicy i zdrajcy. W styczniu 1944 roku, kiedy ujawniły się pierwsze fakty mówiące o tworzeniu przez Stalina nowych janczarów dla Moskwy, odzianych w polskie rogatywki, pisałem w artykule Niewolnicy. Dywizje polskie w Sowietach tworzone są po to, aby Polskę pozbawić jej praw. Dywizje polskie w Sowietach tworzone są po to, aby dowieść światu, że istnieje wojsko polskie, które nie podlega prawnemu wodzowi, nie walczy o sprawę swego państwa, lecz gotowe jest słuchać obcego dowództwa i czynić, co ono rozkaże. Zamyka się krąg okrucieństwa. Porwano ludzi z domostw za to, że byli Polakami. Więziono, skazywano na głód, nędzę i śmierć za to, że byli Polakami. Dziś czyni się sprawę najpodlejszą i najokrutniejszą. Przymusem i gwałtem każe się Polakom walczyć z Polską. Pod dźwięki jeszcze nie zginęła, każe się żywym iść ku jej śmierci. Pod polskim sztandarem nakazuje się niewolnikom niszczyć to, czego walczącemu narodowi przemocą odebrać nie zdołano, jego prawa, jego honor.
Módlmy się za nich, bo są to najnieszczęśliwsi wśród nieszczęśliwych. Najnieszczęśliwsi, gdyż nawet śmierć ich nie tej służy, którą kochają, lecz tym, co pragną rękami niewolników cały naród polski zakuć w kajdany niewoli. Tak przez 1,5 roku z górą widziałem i rozumiałem to, co każdemu Polakowi łatwo było widzieć i rozumieć. Mękę straszliwą tych żołnierzy, którym nakazano przeciw Polsce dawać świadectwo, ubierając ich na urągowisko w polskie znaki. Dziś, kiedy przyszli do nas stamtąd, świadczą każdym swoim słowem, że tak właśnie było, że tak właśnie czują, że niewolnikami byli tylko, zdrajcami nigdy. Ci niewolnicy rwali się ku wolności, pragnęli odejść stamtąd, zerwać z moskiewskim przymusem, pragnęli odejść, aby z nim walczyć. Spójrzmy w duszę tych ludzi otworzoną nam dzisiaj. Spójrzmy, co się w niej działo, kiedy, tak mówią, postanawiali los swój rzucić na szalę życia i śmierci. Tak, oto tak wygląda droga z niewoli ku wolności. Cytuję. Dotarłem dość blisko sowieckiej linii. Tu rozsądek kazał mi się zatrzymać do ciemnej nocy. Zdrzemnąłem się. Nie wiem, jak długo spałem. Godzinę czy dwie. Zbudziło mnie niemiłosierne zimno. Teraz już najwyższy czas, już północ minęła i noga za nogą, z modlitwą na ustach począłem się czołgać w kierunku Łaby. Każdy szelest, każde pęknięcie patyczka robiło na mnie ogromne wrażenie, żeby się nie zdradzić. Nie wiem, czy Bóg mnie prowadził, czy anioł z nieba. Przecież prawy brzeg Elby pocięty jest rowami, bagnami i mnóstwem jezior. Ja zaś trafiłem na groblę z faszyny i trawy i doszedłem suchą nogą na sam brzeg rzeki, jak gdyby przedtem wiedział o tej grobli. Dotarłem do rzeki. Usiadłem nad brzegiem i myślę, a w tej chwili wyłonił się spoza chmur księżyc. W dali usłyszałem głos zmieniających się patroli sowieckich. Trudno, trzeba płynąć, nie ma rady. Po krótkiej, lecz gorącej modlitwie zrzucam płaszcz, buty, bieliznę. Jedynie spodnie, bluzę i czapkę wiążę w tobołek i przypinam paskiem dookoła szyi. Pogrążam się w fale Elby. Woda dość zimna porywa mnie w swój nurt. Po jakimś czasie opadam z sił.
I znów nadludzki wysiłek i metr po metrze zbliżam się do brzegu. Nagle czuję, że nogi moje dostają gruntu. Wychodzę na brzeg zziębnięty, zupełnie nagi i mokry. Spojrzałem poza siebie. W dali bieliła się szeroka wstęga Łaby, a poza nią czarny, posępny, cuchnący padliną komunizm. Gdzie? W którą stronę? Wtem ujrzałem światełko. Pędzę zziębnięty. U bram budynku zatrzymuje mnie w nieznanym języku wartownik. Nie wiem, co mówił do mnie. Pamiętam, że wykrztusiłem słowo Polak i potem nie wiem, co się ze mną stało. Nazajutrz budzę się, patrzę w okno. O dziwo, w oknie nie widzę krat piwnicznych, ani wartownik nie chodzi. Największym pragnieniem moim jest jak najszybszy powrót do zdrowia, aby móc włożyć naprawdę polski mundur. Ten młody, nagi, zziębnięty chłopak, co wyszedł z ciemności, by powiedzieć żołnierzowi amerykańskiemu jedno słowo – Polak. Nim upadł zemdlony, ten chłopak jest Polakiem. Jest krwią i kością z kości narodu polskiego. Jest posłem w kraju ciemności i nocy. Mówi za Rzeczpospolitą. Wyrwał się niewoli i chce walczyć. I dlatego zdrajcami, sprzedawczykami, odszczepieńcami, co odcinają się od narodu polskiego raz na zawsze, są dziś ci wszyscy, co tam idą. Skąd on się wyrwał? Ci, co przepływają Elbę na wschód w dyplomatycznych strojach, w cylindrach na głowach. Ambasadorzy, konsule, chargé d'affaires. Zdrajcy, sprzedawczycy, odszczepieńcy. Albowiem sprzedają się oni, aby zagłuszyć głos tego chłopca, co jest głosem milionów. Zdrajcą jest podwójny Kisling, ambasador Lange. Sprzedawczykiem jest hrabia Janusz Żółtowski. Odszczepieńcem jest pan konsul Rozwadowski. Sprzedali się, aby kłamać. Wynajęli się, aby własnymi dłońmi dusić tego chłopca, co nocą majową Elbę wpław przepływał, aby zatrzymać w jego gardle słowa prawdy. Wynajęli swoje pyski i swoje sumienia katowi. Będąc sami na wolnej ziemi, podjęli się Stalinowi służyć, by łatwiej mu było dziesiątki milionów Polaków przytrzasnąć wiekiem niewoli. Z mniejszym niż tamten nagi chłopak wysiłkiem przepłynęli rzekę szerszą niż Elba. Tę rzekę, co dzieli uczciwość od hańby, obowiązek od podłości. A jednak nie oni, nie uroczyści, płatni i uznani zdrajcy, lecz ten nagi chłopak, zbiegły niewolnik, co chwiejąc się na nogach wynurzył się z nocy, jest prawdziwym posłem narodu polskiego do wolnych narodów świata. I jego głos musi być usłyszany, jeśli narody te chcą pozostać wolne.
Ten naród przecież trwa i nie ugina się, nie aprobuje narzuconych rządów. Ten naród idzie drogą, którą poszło tych 16 męczenników, trwając wiernie przy sztandarze białym i czerwonym.
Wysłuchaliście Państwo pierwszej audycji z cyklu MyślPolska. Audycji bardzo wyjątkowej, słuchowiska bardzo wyjątkowego, opartego na tomie publicystyki Ignacego Matuszewskiego O Polskę całą, wielką i wolną w redakcji profesora Sławomira Cenckiewicza. Słuchowisko jubileuszowe. Dziś mija 133 lata od urodzin Ignacego Matuszewskiego, wybitnego polityka, męża stanu, publicysty i dyplomaty. Tym samym cały wrzesień poświęcamy jego postaci i co wtorek w ramach cyklu MyślPolska będziecie Państwo mogli wysłuchać, tak jak dziś, publicystyki Ignacego Matuszewskiego, a na pewno w którymś z odcinków będziemy gościć profesora Sławomira Cenckiewicza i otworzymy dla Państwa foyer, taki pokój, w którym będzie można panu profesorowi zadać gro pytań dotyczących Matuszewskiego, jego publicystyki, jego twórczości, historii i tego wszystkiego, co Państwa w związku z tą postacią interesuje. Cieszę się, że akurat w ten dzień mogliśmy ten cykl rozpocząć. To postać i dla mnie bardzo wyjątkowa, choćby i przez to, że przez tyle lat, przez rządzących Polską, a nie dopuszczających do głosu niepodległości, zapomniana. Przypomniał ją profesor Cenckiewicz, bardzo za to mu jesteśmy wdzięczni. Dwa olbrzymie, piękne, bogate tomy tej publicystyki, którą warto sobie systematycznie czytać i zapoznawać się z tą bardzo bogatą myślą. Dostaniecie Państwo w księgarni IPN-u. To dobra inwestycja. Dobra inwestycja w to, by rozwinąć się zarówno intelektualnie, jak i poszerzyć swoją świadomość o tym, czym niepodległość i wolna Polska jest. A zatem zawalczmy o nią choćby i w ten sposób. O Polskę całą, wielką i wolną.